To jest takie dynamiczne podciąganie, wejście siłowe tak zwane.
Również obiecałem i to zrobię, spróbuję dmuchnąć bańką mydlaną. Jak to ładnie wygląda.
Zobaczcie Państwo, to wygląda. Podczas zawodów, które organizujemy, właśnie to jest jedno z ćwiczeń, które wykonują zawodnicy z całego świata.
Pamiętajcie pod wiatr. Jak to idzie. Proszę się odsunąć, bo jest nagrywanie.
I robimy to jako maksymalne powtórzenie.
Ja dmuchnę.
Czyli wygrywa ten, który zrobi maksimum, jeśli chodzi o to ćwiczenie.
No, zaczynamy.
Szanowni Państwo, również na pikniku rodziny na pożegnanie lata u strażaków można pokręcić tą korbą.
Pokaz Straży Pożarnej. Tak, będzie można pobawić się syrenami. I oczywiście informujemy, że wkrótce pojawi się drugi straż.
Budzimy sąsiadów! Także widzicie Państwo, również można pokręcić syreną. Do czego syrena służy? Względy bezpieczeństwa, żeby ostrzegać ludzi. Nawet straż pożarna daje sygnały. Czy jest jakaś rocznica, to zawsze kręcą syrenami, słychać na całe miasto, <clears throat> na całe Jasło. Jak będzie możliwość, bo na razie jest i tak zajęte, jeszcze spróbuję puścić bańkę mydlaną. Jak widać, ludzi jest coraz więcej, bo przy miasteczku dmuchańców dużo osób się przemieszcza. Także będzie coraz więcej, coraz więcej. No i ludzie będą się świetnie dobrze bawić, bo naprawdę lato się już kończy za tydzień. Pierwszy dzień jesieni, niestety, co ubolewam najbardziej. Ale jesień też jest fajna, mimo że monotonna, ale fajna, bo jest chłodniej. Ale dziś jest wyjątkowo ciepło, także można przedłużyć wakacje do października? Można. Także weekend bardzo ładny się zapowiada.
Start, trzymam. A przy okazji chcieliśmy powiedzieć, że ktoś zostawił telefon. Tak? Motorola z przezroczystym case'em. 20 sekund. Dobra, mamy pół minuty.
Zobaczymy, czy zwyciężę!
Trzymaj. Trzymaj. Koncert, koncert tutaj mamy, na drążku. <laughs> Poszło.